Zadanie numer 2. Zakładając, że słabą zasadą jest amoniak, a pH roztworu na początku wynosi 11,25, oblicz stężenie molowe roztworu amoniaku, wiedząc, że objętość próbki pobranej do miareczkowania wynosiła 15 cm3, stężenie molowe kwasu solnego użytego do oznaczenia stężenia molowego amoniaku. Podaj i krótko wyjaśnij odczyn roztworu w punkcie równoważnikowym. Dla przypomnienia, punkt końcowy miareczkowania to moment zmiany barwy wskaźnika, punkt równoważności to moment, w którym dodano stechiometryczną liczbę moli titranta. Wiemy, że pH na początku wynosi 11,25. Ponieważ jonami charakterystycznymi dla roztworu zasady są jony OH-, to przechodzimy na wartość pOH, które wynosi oczywiście 14 odjąć 11,25, czyli 2,75. Na tej podstawie mogę policzyć stężenie anionów OH- zdefiniowane jako 10 do potęgi minus pOH, czyli minus 2,75 i wartość ta wynosi 1,78 razy 10 do minus trzeciej, oczywiście w molach na decymetr sześcienny. Objętość amoniaku wynosiła 15 cm3. Stężenie jonów OH- jest równe alfa razy C0, oczywiście C0 amoniaku. Ale wiem również, że stała dysocjacji amoniaku K odczytana z tablic wynosi 1,8 razy 10 do minus piątej. I jest to stała równowagi dysocjacji amoniaku NH3 plus H2O przechodzi w NH4 plus, dodać OH minus. Czyli stała K dysocjacji zasadowej zdefiniowana jest jako stężenie NH4 plus razy stężenie jonów OH- podzielone przez stężenie amoniaku. Widzę na podstawie równania reakcji, że liczba powstających kationów amonowych jest taka sama jak powstających anionów OH-, czyli ich stężenia są sobie równe. Upraszczam w takim razie wyrażenie, otrzymując OH- do kwadratu. Natomiast stężenie amoniaku na końcu to jest oczywiście C0 odjąć stężenie tych jonów, które powstały, bo dokładnie tyle, ile powstaje anionów OH-, tyle cząsteczek amoniaku weszło do reakcji dysocjacji. Rozwiązuję to wyrażenie, otrzymując kolejno KC0 odjąć KOH- jest równe OH minus do kwadratu. Następnie przekształcam, licząc C0. To będzie stężenie OH minus do kwadratu plus K razy OH minus przez K. I podstawiam, czyli 1,78 razy 10 do minus trzeciej do kwadratu dodać 1,8 razy 10 do minus piątej razy 1,78 razy 10 do minus trzeciej przez stałą amoniaku, czyli 1,8 razy 10 do minus piątej. Otrzymuję wartość C0 równa się 0,1775, czyli 1775 dziesięciotysięcznych mola na decymetr sześcienny amoniaku. Stężenie molowe roztworu amoniaku wynosi, jak widzę, 1775 dziesięciotysięcznych mola na decymetr sześcienny. Mam teraz obliczyć stężenie molowe kwasu użytego do reakcji. Amoniak reaguje z kwasem solnym w stosunku stechiometrycznym 1 do 1. To oznacza, że liczba moli amoniaku musi być równa liczbie moli kwasu solnego. Znam stężenie amoniaku, bo je przed momentem policzyłam. Znam objętość amoniaku, którą oczywiście zamieniam na objętość w decymetrach sześciennych i wiem również, ile użyłam kwasu solnego. 10 centymetrów sześciennych, czyli 0,01 razy C kwasu solnego. I to stężenie kwasu solnego wynosi w takim razie 2663 dziesięciotysięczne w molach na decymetr sześcienny. Pozostał mi ostatni punkt. Podaj i krótko wyjaśnij odczyn roztworu w punkcie równoważnikowym. Pamiętam, że pH w punkcie równoważnikowym wyznaczam jako połowę tego odcinka. No i widzę, że mniej więcej wynosi około 5.
pH w punkcie równoważnikowym wynosi około 5. Dlaczego? Jest to punkt, w którym współistnieją cząsteczki wody i całkowicie w tym wypadku zdysocjowana sól. Tą solą jest chlorek amonu NH4Cl. Sól pochodząca od mocnego kwasu i słabej zasady. A więc kation amonowy NH4+ w reakcji z wodą odtwarza cząsteczki amoniaku i w roztworze pojawiają się kationy oksoniowe. Odczyn musi być w takim razie kwasowy. pH 5 to jest odczyn kwasowy. Reakcja, której ulega kation amonowy, nosi nazwę hydrolizy kationowej lub dysocjacji kwasowej Brønsteda. Kation amonowy zachował się tutaj jak protonodawca, czyli kwas Brønsteda, stąd dysocjacja kwasowa Brønsteda, lub ulega reakcji z wodą, dążąc do postaci niezdysocjowanej, czyli ulega hydrolizie kationowej. Ta reakcja ma dwie nazwy. Dziękuję i zapraszam do kolejnego zadania.